Cała fabuła Aut w dziesięć minut. I nie mam tu na myśli Aut jeden, ale każdą część. Przedstawię nie tylko historię, ale wiele tajemnic, ciekawych wątków i spróbujemy razem rozwiązać sekrety, takie jak śmierć Hudsona Horneta. A historia rozpoczyna się właśnie tu, na torze wyścigowym w Stanach Zjednoczonych, gdzie poznajemy głównego bohatera Zygzaka McQueena. Od początku widać, że jest on nowym, młodym i obiecującym zawodnikiem, który bez problemu wyprzedza rywali. Jest trochę takim celebrytą, gwiazdą w świecie wyścigów. Sama formuła wyścigu na torze owalnym, gdzie w cudzysłowie jeździ się w kółko, to odwzorowanie słynnych, szczególnie w Ameryce, wyścigów NASCAR, organizowanych od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Ego Zygzaka jest równie duże, co jego prędkość na torze. Uważa, że nie potrzebuje ani zespołu, ani przyjaciół. Już na samym początku dowiadujemy się, że McQueen ma obsesję na punkcie sukcesu i bycia w centrum uwagi, co prowadzi do konfliktu z innym zawodnikiem, na przykład z Maruchą, który jest przez każdego znienawidzony. Ścigają się w zawodach o złoty tłok, które są najbardziej prestiżowymi wyścigami NASCAR. Podczas finałowego wyścigu Zygzak w swoim stylu próbuje oszczędzić czas, nie zmieniając opon. Efekt? Spektakularna awaria opon na ostatniej prostej, która niemal kosztuje go zwycięstwo. Dzięki szczęściu i sporemu zamieszaniu udaje mu się wpaść na metę równocześnie z królem i Maruchą. Nawet w takim momencie Zygzak jest pewien swojej wygranej, ale rzeczywistość jest inna, czyli remis. Oznacza to dogrywkę między trzema bohaterami na torze w Kalifornii. Ta wygrana dla Zygzaka ma ogromne znaczenie, nie tylko z powodu jego ogromnego ego. Otóż jak widzimy po jego malowaniu i logu Rust-eze, sponsorem McQueena jest tak zwany Zedolux, czyli firma prowadzona przez Czesia i Wiesia, zajmująca się produkcją maści leczniczej na rdze. I Zygzak szczerze gardzi swoim sponsorem oraz Czesiem i Wiesiem. Marzy on o bogatej sieci stacji benzynowych Dinoco, których właścicielem jest typowy kowboj z Teksasu, czyli Tex. Ten, kto wygra złoty tłok, otrzyma sponsoring. Na marginesie Mia i Tia, czyli dwie Mazdy Miata, to jego największe fanki. I czy one w tym momencie pokazały... A, a co tak w ogóle robi ten operator? Jego kierowca zasypia dzięki pomocy typowych bananów, a Zygzak we śnie wypada z ciężarówki. Przez plot dziwacznych wydarzeń ucieka polną drogą goniony przez policjanta. Zygzak trafia do Chłodnicy Górskiej, którą całkowicie niszczy. Łącznie z drogą, która absolutnie nie nadaje się już do jazdy. Chłodnica Górska to zapomniane przez świat miasteczko na drodze sześćdziesiąt sześć, gdzie czas zatrzymał się jakieś pięćdziesiąt lat temu, a miasto wygląda, jakby nie istniało w Google Maps. W sensie dosłownie Chłodnica Górska została wymazana z mapy. Zygzak zostaje zmuszony przez surowego sędziego doktora Hudsona do jej naprawy. W tym momencie poznaje też Sally, czyli Porsche, która zupełnie nie pasuje do miasteczka. Porzuciła szybkie życie w wielkim mieście, aby odnaleźć spokój na prowincji. Początkowo McQueen jest oburzony, no jak to? On, przyszła legenda wyścigów, ma bawić się w robotnika? Jednak z każdym dniem w Chłodnicy Górskiej odkrywa, że miasteczko i jego mieszkańcy mają więcej do zaoferowania, niż mogłoby się wydawać. Poznajemy całą galerię nietuzinkowych postaci. Złomka, niezwykle zabawnego i totalnie nierozgarniętego holownika, który szybko staje się najlepszym przyjacielem Zygzaka. Mamy też wiele pobocznych, świetnych postaci, tak jak Ogórka, który jest ogórkiem, Volkswagenem T jeden, symbolizuje hipisów ze Stanów Zjednoczonych, popija najpewniej L S D, przez co jest na haju i wierzy w teorie spiskowe. Ciekawe jest to, że jego sąsiadem jest weteran wojenny Kamasz. Zygzak czuje się upokorzony z powodu naprawiania drogi. Próbuje nawet uciec bezskutecznie, po czym wójt Hudson proponuje mu następujący układ.
Urządzą wyścig i ten, kto przegra, naprawi drogę. Oczywiście całość od początku była zasadzką, gdyż Zygzak nie potrafi jeździć na takiej powierzchni, na piachu, i wpadł do kaktusów, co zdecydowanie nauczyło go pokory. Sally, która z początku traktowała Zygzaka z chłodnym dystansem, powoli zaczyna dostrzegać w nim coś więcej niż tylko to, że jest egoistycznym wyścigowcem. Zygzak z kolei jest zafascynowany jej wizją życia, prostego, pełnego pasji i autentyczności. To właśnie Sally zasiewa w Zygzaku ziarno wątpliwości. Czy na pewno chce, aby całe jego życie kręciło się wyłącznie wokół wyścigów? W jednej z najbardziej wzruszających scen filmu Sally pokazuje Zygzakowi widok na Wielki Kanion, opowiadając o dawnej świetności tego miejsca. Okazuje się, że w przeszłości Chłodnica Górska tętniła życiem, aż do momentu, gdy wybudowano autostradę, która ominęła miasto. Zygzak odkrywa, że wójt Hudson to w rzeczywistości Fabulous Hudson Hornet, który trzykrotnie wygrał Złoty Tłok i zakończył karierę w momencie ogromnego wypadku. Zygzak kończy drogę, jednak nie chce wyjeżdżać z Chłodnicy Górskiej. Przeszedł wewnętrzną przemianę i chce dać mieszkańcom chociaż małą cząstkę namiastki dawnej światłości miasta. Dosłownie światłości, ten moment jest wspaniały, zwłaszcza gdy mamy w tle tę muzyczkę Life Could Be Dream. Okazuje się, że wójt Hudson zadzwonił do mediów, po czym pojawia się Maniek, który zabiera Zygzaka na tor w Kalifornii. McQueen startuje w wyścigu, jednak jest rozkojarzony i widocznie zauroczony w Sally oraz tęskni za Chłodnicą Górską. Jednak ekipa z tego miasta nie zostawiła naszego bohatera. Wszyscy łącznie z Hudsonem pojawili się jako drużyna Zygzaka, a Hudson Hornet przybrał nawet swoje dawne malowanie. Zygzakowi pęka opona i znowu mamy słynny i świetny moment wymiany opon przez Guido. Tej ekipie od Maruchy aż spadły wąsy. Gdy Zygzak ma wygraną w kieszeni, na ostatniej prostej Marucha doprowadza do wypadku króla. Ten wypadek to nawiązanie do rzeczywistego wypadku króla, czyli słynnego Richarda Petty'ego, który w wyścigach NASCAR poruszał się identycznym bolidem, czyli Plymouth Superbirdem. Zygzak zatrzymuje się przed samą metą i pomaga królowi dokończyć jego ostatni wyścig. Piękny moment obrazujący całą przemianę Zygzaka. Marucha wygrywa, no i klasycznie Marucha jesteś chujem, okej? McQueen może i nie wygrał złotego tłoka, ale zyskał znacznie więcej. Końcowo odmawia nawet Texowi dołączenia do Dinoco, gdyż jak stwierdza, wiele zawdzięcza właścicielom Zadoluxa. Chłodnica Górska odzyskuje swoją dawną światłość dzięki Zygzakowi, który przyciąga rzesze turystów i swoich dawnych wyścigowych przyjaciół. Coś pięknego. I w ten sposób przenosimy się do Aut dwa, czyli filmu, a no właśnie. Jedni go uwielbiają, drudzy nienawidzą. Historia Aut dwa rozpoczyna się w dość nietypowy sposób, od sceny rodem z filmu szpiegowskiego. Na środku oceanu, w mroku nocy widzimy Sean McMissila, elegancki brytyjski samochód szpieg, który próbuje zdobyć informacje na temat tajemniczej organizacji przestępczej. Sean infiltruje platformę wiertniczą na środku oceanu. Jak to w filmach szpiegowskich bywa, jest mnóstwo akcji, eksplozji i pościgów. Sean ledwo uchodzi z życiem, jednak wynosi ważną tajemnicę. Coś wielkiego dzieje się w świecie samochodów, a wszystko zdaje się być związane z nowym paliwem ekologicznym o nazwie Elinol. Tymczasem w Chłodnicy Górskiej życie toczy się swoim spokojnym rytmem. Zygzak McQueen, nasz ulubiony samochód wyścigowy, właśnie wrócił do domu po kolejnym sezonie pełnym zwycięstw. Ale spokój szybko przerywa Złomek. Wpada na pomysł, by wciągnąć Zygzaka na pokazowy wyścig. Na scenę wchodzi Baron, miliarder i wynalazca nowego paliwa Alinol, który organizuje World Grand Prix, serię wyścigów na całym świecie, które mają promować ekologiczne paliwo. Zygzak początkowo niechętny zgadza się wziąć udział, gdy jego rywal Francesco, włoski samochód wyścigowy o ego większym niż Zygzak, zaczyna go publicznie prowokować w telewizji. Wyścigi odbywają się w najpiękniejszych zakątkach świata, w Tokio, Paryżu, we Włoszech czy Londynie. I nie zapytam, jakim cudem samochody mają niby mieszkać w tych kamienicach, bo To no one nie są do nich przystosowane, tak jak na przykład te namioty z pierwszej części, ale pominijmy to. Już w Tokio Złomek nieświadomy jest zasad savoir-vivre, od zjedzenia wasabi, które bierze za lody, po przypadkowe uruchomienie automatycznych toalet. W tym czasie Sean i jego nowa partnerka Liliana prowadzą śledztwo w sprawie spisku paliwowego. Jak się okazuje, grupa złoczyńców na czele z tajemniczym profesorem Z chce zdyskredytować Alinol, sabotując wyścigi i niszcząc samochody, które go używają. Podczas pierwszego wyścigu w Tokio zaczyna robić się niebezpiecznie. Profesor Z i jego banda używają specjalnej broni, ukrytej w kamerach, która podgrzewa silniki samochodów napędzanych Alinolem, prowadząc do eksplozji. Choć Zygzak wychodzi z pierwszego wyścigu cało, zaczyna zauważać, że coś jest nie tak. Relacja Zygzaka i Złomka zaczyna się psuć, gdy Zygzak, zirytowany zachowaniem przyjaciela, mówi mu trochę gorzkich słów.
Wygranie wyścigu mi pokrzyżowałeś, ciołku!
Sean i Liliana w ogóle wzięli Złomka za szpiega i wciągają go w misję. Infiltruje spotkanie złoczyńców, na którym dowiaduje się, że celem jest wyeliminowanie Zygzaka McQueena podczas ostatniego wyścigu w Londynie. Finałowy wyścig to mieszanka akcji, humoru i emocji. Złomek, który w międzyczasie zrozumiał, jak wiele znaczy dla niego Zygzak, robi wszystko, by go uratować. Sean i Liliana odkrywają, że złoczyńcy podłożyli bombę w jednym z samochodów, a najdokładniej w Złomku. Prowadzi to do jednej z najbardziej chaotycznych scen w filmie. Złomek pędzi przez Londyn, próbując ostrzec Zygzaka, jednocześnie unikając wybuchu. Finalnie okazuje się, że za wszystkim stał Baron, będący jednocześnie ukrytym profesorem. Co najśmieszniejsze, cały spisek odkrywa Złomek, który zauważa wyciek oleju Barona. Baron, jako właściciel platform wiertniczych służących do wydobywania ropy, chciał zdyskredytować ekologiczne paliwa, aby dalej zarabiać i w zasadzie to tyle. Baron zostaje złapany, a bohaterowie kończą wyścig w Chłodnicy Górskiej. W ogóle dlaczego w Chłodnicy Górskiej? Czemu ten wyścig przenosi się właśnie tam, a nie gdzieś w Europie? Czas na Auta trzy. Film rozpoczyna się w sposób, który może przywrócić wspomnienia z poprzednich części. Zygzak McQueen ściga się, pokonując rywali w tradycyjnym wyścigu. Na torze panuje typowa atmosfera, jaką znamy z Aut jeden. Zygzak jest pewien siebie i na czołowej pozycji. Jednak coś się zmienia, gdyż pojawia się nowa generacja samochodów, a starsze modele odchodzą na emeryturę, której za wszelką cenę chce uniknąć Zygzak. W wyścigu pojawia się Jackson Storm, przystojny, nowoczesny samochód z zaawansowaną technologią. Storm wygrywa w mgnieniu oka, z precyzją godną robota, a Zygzak zostaje zdeklasowany. Zdaje sobie sprawę, że jego dni w roli lidera toru mogą być policzone. I nie chodzi o to, że Zygzak już się starzeje, ale o to, że nowe technologie i samochody wprowadzają zupełnie inny standard. Podczas jednego z wyścigów Zygzak, próbując z całych sił dogonić Storma, ulega wypadkowi. W Chłodnicy Górskiej dochodzi do siebie i tutaj dowiadujemy się, że Hudson Hornet zmarł. Jest to nawiązanie do tego, że aktor głosowy w oryginalnej wersji, czyli słynny Paul Newman, zmarł przed Autami trzy. Co za tym idzie, w hołdzie dla Paula Hudson odszedł wraz z nim. Zygzak, mimo braku pewności siebie, nie chce się poddawać, a na pomoc przychodzi Sterling, tajemniczy biznesmen i fan Zygzaka, będący prawdopodobnie powiązany z Baronem z drugiej części. Wśród jego rzeczy możemy zauważyć zdjęcie Barona. Sterling kupuje Zedolux od Wiesia i Czesia i tworzy wielkie centrum szkoleniowe dla nowych samochodów, a także Zygzaka. W powrocie do formy ma pomóc mu trenerka Cruz, która przy okazji nie jest byle kim. To świetny samochód wyścigowy. Cruz jednak ma niskie poczucie własnej wartości i mimo że od zawsze chciała być bolidem, sądziła, że nie jest do tego stworzona, gdyż nikt w nią nie wierzył. Ćwiczenia w ośrodku szkoleniowym nie są jednak dla Zygzaka, dlatego udają się na plażę, na której Cruz nie potrafi jeździć.
Osiągi Zygzaka nadal są zbyt niskie. Próbuje jazdy na symulatorze, który posiada Sztorm, jednak kończy się to katastrofą i zniszczeniem symulatora Sterlinga. Chce on odsunąć McQueena od wyścigów i stworzyć z niego markę do sprzedaży chlapaczy do samochodów. Zygzak wpada jednak na pomysł, aby udać się na wyścig, który okazuje się być brutalnym wrak race. Wygrywa go Cruz jako Alina Spalina, po czym wychodzi na jaw, że samochodem ukrytym za błotem był Zygzak. Następnie jadą do dawnych przyjaciół Hudsona, z którymi dzielił tor w dawnych czasach jego młodości. Tam razem z Cruz uczą się starej szkoły wyścigów i biorą udział w najgroźniejszych konkurencjach. Widzimy również nieco świetnych ujęć na zmarłego Hudsona, który dosłownie wygrał wyścig, robiąc salto nad przeciwnikiem. Końcowo Zygzak ściga się z Cruz i uwaga, przegrywa. Nadchodzi powoli czas ostatecznego wyścigu, w którym finalnie rozstrzygnie się, czy McQueen będzie w stanie pokonać Sztorma. Wyścig jest o tyle istotny, że jeżeli McQueen go przegra, nigdy już nie wystartuje. Na pomoc zjawia się jego ekipa z Chłodnicy Górskiej, a także stary przyjaciel Hudsona. W trakcie jazdy Zygzak dostrzega w Cruz to, czego nie dostrzegł nikt wcześniej, czyli to, że jest niezwykle zdolnym samochodem wyścigowym. Zamienia się z Cruz, która mimo początkowego stresu świetnie daje sobie radę. Sztorm, dostrzegając zagrożenie, poniża Cruz. McQueen jednak podnosi ją na duchu, przez co ta jedzie Sztormowi na ogonie, po czym wykonuje salto zupełnie jak Hudson Hornet i wygrywa mistrzostwa. Z racji, że Zygzak rozpoczął wyścig, a Cruz go dokończyła, to w świetle przepisów także jest wygrany. Końcowo Tex, właściciel Dinoco, kupuje firmę Sterlinga, którego oczywiście nie lubimy, nie oszukujmy się. Wszyscy spotykają się w Chłodnicy Górskiej, Cruz otrzymuje sponsoring od Dinoco, a Zygzak przybiera nowe barwy, czyli swojego wielkiego mistrza, Fabulous Hudson Horneta. To była cała fabuła aut w dziesięć minut.